Radio Kultura Skrzyszów.
Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich słuchaczy, z tej strony Krystian Świdziński. Zapraszam na kolejny odcinek Tygodnia w Piłce. W dzisiejszym odcinku dalszy ciąg opowiadania o sytuacji Marka Papszuna i o tym, kto zostanie trenerem Legii, a może bardziej kiedy Marek Papszun zostanie trenerem drużyny z Łazienkowskiej. No i oczywiście jak zawsze o spotkaniach Ligi Mistrzów czy Lig Zagranicznych z udziałem Polaków oraz o naszej pięknej Ekstraklasie i pierwszej lidze. W naszej gminie jeszcze troszkę będziemy mieć przerwę aż do wiosny z rozgrywek Ligi Okręgowej, więc już od razu przejdę na wyższe szczeble. Może zacznę od środka tygodnia, dokładniej dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego listopad, Ligi Zagraniczne, Liga Mistrzów, tam gdzie grali Polacy. dwudziestego piątego listopada Barcelona zagrała z Chelsea, no i przegrywa drużyna Hansiego Flicka to spotkanie trzy do zera. Robert Lewandowski wystąpił w pierwszym składzie, ale już w sześćdziesiątej drugiej minucie zszedł z boiska, no i ten mecz bardzo nieudany dla podopiecznych niemieckiego szkoleniowca. Napoli wygrywa dwa do zera z Karabachem Agdam, no i mimo tej przegranej drużyny z Azerbejdżanu trzeba pochwalić naszego bramkarza Mateusza Kochalskiego, który notuje świetne noty po tym występie. Obronił piękne nożyce jednego z zawodników Napoli oraz w pięćdziesiątej szóstej minucie wybronił karnego Hojlunda. Więc tutaj naprawdę świetny mecz Mateusza Kochalskiego, no i Polak wyrasta na bardzo dobrego bramkarza i pewnie coraz większymi krokami zbliża się wielki transfer do jakiejś mocnej drużyny z Europy, no i oczywiście tego Mateuszowi życzymy. dwudziestego szóstego listopada Atalanta wygrywa trzy do zera z Eintrachtem Frankfurt. Zalewski wszedł na boisko w minucie sześćdziesiątej dziewiątej, ale nie zaliczył żadnej asysty czy gola. Atletico Madryt wygrywa dwa do jednego z Interem, no i Atletico wygrywa po bramce Jimeneza w minucie dziewięćdziesiątej trzeciej, ale warto tutaj pochwalić Piotra Zielińskiego, który wyszedł w podstawowej jedenastce i w pięćdziesiątej czwartej minucie strzelił gola po bardzo ładnej akcji zawodników Interu, więc bardzo dobry mecz Zielińskiego, no i to nam się podoba. W czwartek dwudziestego siódmego listopada w Lidze Europy A S Roma wygrywa dwa do jednego z Midtjylland.
Jan Ziółkowski nie wystąpił w tym spotkaniu. Aston Villa wygrywa dwa do jednego z Young Boys. Matty Cash również na ławce rezerwowych, ale tutaj najprawdopodobniej Matty Cash po prostu zasiadł na ławce, żeby sobie odpocząć, no bo w Premier League dalej gra w podstawowym składzie, jest bardzo ważnym zawodnikiem w drużynie Unaia Emery'ego. F C Porto wygrywa trzy do zera z Niceą. Kiwior wystąpił w podstawowej jedenastce, a Bednarek wszedł na boisko w minucie czterdziestej szóstej i zanotował żółtą kartkę, ale czyste konto Polaków, więc to cieszy. Bolonia pokonuje cztery do jednego Salzburg, Łukasz Skorupski dalej z kontuzją, a Sturm Graz przegrywa z Panathinaikosem dwa do jednego. Karol Świderski wystąpił w barwach Panathinaikosu, strzelił nawet bramkę w minucie osiemnastej, zanotował żółtą kartkę i zszedł w sześćdziesiątej piątej minucie, ale ogólnie dobry mecz Polaka. Jeżeli chodzi o drużynę Sturm Grazu, no to Filip Rózga wystąpił w podstawowej jedenastce, a boisko opuścił w minucie sześćdziesiątej pierwszej. Przejdźmy teraz do polskich drużyn. Zacznijmy od europejskich pucharów. Liga Konferencji, czwartek, dwudziestego siódmego listopada. Lech Poznań wygrywa dwa do zera z Lausanne po golu Ismaila i Aniero. Szczególnie gol Aniero, już kolejny napastnika Lecha, cieszy kibiców Kolejorza, bo to pokazuje, że ten zawodnik, który no kosztował sporo, zaczyna się odblokowywać i łapać tą formę. Raków Częstochowa, widać, że nie działa na nich ta presja związana z odejściem Marka Papszuna, no i zawodnicy robią swoje, wygrana cztery do jednego nad Rapidem Wiedeń. Jagiellonia Białystok wygrywa jeden do zera z Kups po bramce Pululu, a Legia Warszawa dalej w problemach i przegrywa na Łazienkowskiej z Spartą Praga jeden do zera. Zanim może jeszcze podsumuję tutaj wydarzenia ekstraklasowe i z pierwszej ligi, to powiem, jak wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o trenerów. Może zaczniemy od tego niższego szczebla, dokładniej od znanej nam i niedalekiej od nas Wieczystej Kraków. Po słabych występach trenera Gino Lettieriego. Wieczysta grała z asystentem, tymczasowym trenerem na ławce szkoleniowej, ale teraz już wiemy, że nowym trenerem zostaje Kazimierz Moskal. No postać w Krakowie znana na pewno, szczególnie że niedawno był przecież trenerem Wisły Kraków, też zawodnik Ekstraklasy, oczywiście w dawniejszych czasach. Szkoleniowiec podpisał kontrakt obowiązujący do końca bieżącego sezonu z opcją przedłużenia o kolejny rok. No i ciekawe, jak tutaj Kazimierz Moskal wpłynie na zespół Wieczystej, która mimo tych słabych spotkań, mimo słabego okresu, jednak te punkty z początku sezonu wystarczyły, żeby dalej drużyna była w górze tabeli. No może nie tak w górze, ale gdzieś tak w okolicach środka. Na razie Wieczysta na miejscu ósmym, ale to jest tylko dwa punkty straty do Śląska, który jest na szóstym miejscu, już jest w barażach, czy do trzeciej Polonii Bytom to są cztery punkty, więc tutaj naprawdę i do góry, i w dół Wieczysta może jeszcze czy to awansować, czy spaść właśnie w tej tabeli. Zobaczymy, jak tutaj Kazimierz Moskal, tak już mówiłem, wpłynie na tą drużynę, jak Wieczysta za jego panowania będzie się prezentowała. Jeżeli chodzi o Ekstraklasę, to tutaj można powiedzieć, za dużo się nie dzieje, jeżeli chodzi o ten rynek trenerów. No oprócz oczywiście Marka Papszuna i można powiedzieć, że w większości polskich mediów już kibice mają powoli dość tego tematu Papszuna. Cały czas się mówi tylko właśnie, kiedy on do tej Legii przejdzie. Tam jest problem najprawdopodobniej między działaczami obu zespołów. Marek Papszun nawet ostatnio postanowił zaryzykować, powiedział na konferencji, że Legia chce, żeby był jej trenerem, Papszun chce być trenerem Legii. To są słowa właśnie szkoleniowca Rakowa. U jednych wywołało to oburzenie, drudzy stwierdzili, no, że trener chce tak zrobić, żeby wymusić jak najszybszy transfer do drużyny z stolicy. No i dalej czekamy na to, jak to się rozstrzygnie, jak dogada się bardzo twardy w tych negocjacjach Michał Świerczewski, czyli tutaj przedstawiciel Rakowa. No i jak też będzie zachowywał się Dariusz Mioduski, Żewłakow czy Bobić, czyli oczywiście teraz te najważniejsze osoby w Legii. No i dalej będziemy czekać na rozstrzygnięcie tej sytuacji. Na razie nic nie wiadomo. Wiadomo tylko, że jest takie zainteresowanie, ale kiedy to się stanie, za ile Papszun przejdzie do Legii, ile będzie zarabiał, do kiedy kontrakt, czy to jeszcze będzie przed zakończeniem rundy jesiennej, czy dopiero na rundę wiosenną, no to wszystko się okaże. Na razie dalej saga trwa. Legia już miesiąc bez trenera, z bardzo słabymi wynikami, kibice źli, piłkarze widać też podłamani tą sytuacją, no i widocznie Inaki Astiz nie radzi sobie na razie jako szkoleniowiec Legii, więc Legia też walczy z czasem, a takie walczenie z czasem zdecydowanie jest teraz na rękę drużynie z Częstochowy, która nie dość, że punktuje, gra naprawdę dobrze, to jeszcze pewnie wynegocjuje bardzo dobre warunki za Papszuna w tych negocjacjach z Legią. No i tyle, jeżeli można powiedzieć o tą sytuację Papszuna. Tak jak mówię, trzeba naprawdę poczekać, jak to się rozstrzygnie. Tyle już było tych plotek, doniesień transferowych, że wydaje mi się, że na razie najlepiej będzie po prostu poczekać na oficjalne potwierdzenie, kiedy to się wydarzy i tym podobne.
Piątek dwudziestego ósmego listopada w Ekstraklasie Piast Gliwice przegrywa zero do dwóch z Widzewem Łódź. No i Widzew tak jakby powoli się odblokowywał, bramki obu napastników, Bergier, Zekiri. Widzew naprawdę dobrze w tym spotkaniu, a jeszcze lepiej w piątkowy wieczór Radomiak Radom na swoim stadionie, można powiedzieć, rozbija Górnik Zabrze cztery do zera. Widać ogromny wpływ Gonzalo Feio, no ten trener naprawdę pokazuje, że jest na najwyższym poziomie, potrafił z Radomiaka Radom zrobić teraz takiego w kilka spotkań, można powiedzieć, potwora. Na Górnik złapał lekką zadyczkę, trener Gasparik musi na razie pomyśleć, jak z tej kryzysowej sytuacji wyjść. W sobotę dwudziestego dziewiątego listopada Lechia Gdańsk pokonuje pięć do jednego Bruk-Bet Termalikę Nieciecza. Cracovia też powoli się odblokowuje i wygrywa jeden do zera z Koronią Kielce po serii złych spotkań. A G K S Katowice wygrywa z Pogonią Szczecin dwa do zera i Pogoń dalej podtrzymuje słabą formę. W niedzielę trzydziestego listopada Raków Częstochowa, tak jak mówiłem dalej, naprawdę gra świetnie, rozbija Arkę na stadionie w Gdyni aż cztery do jednego. No i ta drużyna jakby w ogóle nie odczuwała tych problemów z Markiem Papszunem, jakby zawodnicy wzięli na siebie odpowiedzialność i naprawdę Raków w bardzo ciężkiej sytuacji, można powiedzieć, wygląda wyśmienicie. Zagłębie Lubin remisuje bezbramkowo z Jagiellonią Białystok, no i podobnie w wieczór niedzielny Wisła Płock remisuje bezbramkowo z Lechem Poznań. W poniedziałek pierwszego grudnia dalsze problemy Legii Warszawa, Motor Lublin jeden, Legia jeden. No i Legia zajmuje na razie po siedemnastu spotkaniach, Legia ma rozegrane szesnaście, czyli mecz mniej, miejsce czternaste. No i tylko dwa punkty przewagi nad strefą spadkową, więc no nie za dobrze to wygląda w Warszawie. Pierwsza liga, te drużyny, które tutaj są blisko naszych rejonów. Sobota dwudziestego dziewiątego listopada. Ruch Chorzów zwycięża dwa do zera nad Puszczą Niepołomice. A w niedzielę trzydziestego listopada Wieczysta remisuje trzy do trzech z Śląskiem Wrocław, a Wisła Kraków pokonuje na swoim stadionie Stal Mielec. No i Wisła umacnia się na pozycji lidera, a w Stali Mielec widać dalej te ogromne problemy. Podsumowanie weekendu za granicą w meczach z udziałem Polaków. Piątek dwudziestego ósmego listopada Rennes pokonuje jeden do zera Metz. Frankowski zszedł z boiska w minucie sześćdziesiątej drugiej, ale wyszedł w pierwszym składzie, co cieszy, bo wiemy, ten początek sezonu Frankowski nie miał za dobre, a teraz już regularnie w tej podstawowej jedenastce się pojawia. Como wygrywa dwa do zera z Sassuolo, Walukiewicz rozegrał cały mecz. W sobotę dwudziestego dziewiątego Listopada Barcelona pokonuje trzy do jednego Alaves, Robert Lewandowski z asystą i w sześćdziesiątej minucie zszedł z boiska. Bayern Monachium wygrywa trzy do jednego z S T Pauli, Pyrka rozegrał cały mecz i też Polak dobrze oceniany przez media, mimo przegranej jego zespołu Polak rozegrał dobre spotkanie, więc warto tutaj pochwalić. Werder Brema remisuje jeden do jednego z F C Köln, Kamiński rozegrał całe spotkanie. Serie A, mecz Polaków, Parma kontra Udinese, ostatecznie wygrany przez drużynę Udinese Kosty Runjaicia zero do dwóch. Buksa wszedł na boisko w minucie sześćdziesiątej ósmej, natomiast Piotrowski wyszedł w podstawowej jedenastce, zszedł dopiero w dziewięćdziesiątej minucie, więc Polacy regularnie tutaj u byłego szkoleniowca Legii grają, regularnie występują na boiskach Serie A, bardzo to cieszy. Natomiast ze strony Parmy Benedyczak wszedł na boisko dopiero w minucie siedemdziesiątej dziewiątej. W niedzielę trzydziestego listopada Aston Villa pokonuje jeden do zera Wolves. Cash rozegrał cały mecz i to przyzwoity. Strasburg przegrywa jeden do dwóch z Brestem, Majecki z kontuzją, więc nie zagrał w tym spotkaniu. Eintracht remisuje jeden do jednego z Wolfsburgiem, Grabara rozegrał cały mecz i w końcu taki mecz jego drużyny na odblokowanie, w końcu jakieś punkty, więc to też pewnie cieszy polskiego bramkarza. Pisa przegrywa zero do dwóch z Interem, Zieliński wszedł na boisko dopiero na drugą połowę. Atalanta pokonuje dwa do zera Fiorentinę, Zalewski wszedł w minucie sześćdziesiątej siódmej na boisko. Roma przegrywa zero do jednego z Napoli, Ziółkowski tutaj bez minut, a Porto wygrywa jeden do zera z Estoril. Kiwior, Bednarek wracają do podstawowej jedenastki po kontuzji Bednarka. No i świetne spotkanie Polaków, czyste konto, naprawdę bardzo dobrze to wygląda. W poniedziałek pierwszego grudnia Bolonia przegrała jeden do trzech z Cremonese, ale Skorupski nie wystąpił, ponieważ dalej odczuwa kontuzję. Jeszcze zanim zapowiem następny weekend, to warto tutaj powiedzieć, że aktualnie w środku tygodnia ligi zagraniczne i polskie też grają. Na razie nagrywam ten odcinek dopiero po spotkaniach wtorkowych. Tutaj we wtorek drugiego grudnia w La Lidze Barcelona pokonuje trzy do jednego Atletico Madryt. W końcu drużyna Hansiego Flicka się przełamuje z tymi dużymi rywalami. W końcu taki mecz z tym dużym rywalem wygrany przez drużynę z Katalonii. Robert Lewandowski w pierwszym składzie, ale Polak tego spotkania zaliczyć do udanych nie może. W trzydziestej szóstej minucie zmarnował rzut karny. Też ten jego występ ogólny, nawet nie patrząc na tego karnego, niezbyt dobry, ale ważne myślę tutaj dla Roberta z dobro zespołu, który wygrał trzy do jednego, więc słabszy mecz Polaka, no ale ten wynik troszkę to zasłania, bo kibice Barcelony cieszą się z tej wygranej.
W Pucharze Polski Lechia Gdańsk przegrywa jeden do trzech z Górnikiem Zabrze, a Widzew Łódź pokonuje jeden do zera Pogoń Szczecin, więc tutaj drużyna Jovicevicia jakby się powoli zaczęła przełamywać, tak jak to mówiłem przedtem w przypadku tego meczu w Ekstraklasie. Natomiast tutaj w odwrotną stronę idzie to, jeżeli chodzi o drużynę z Szczecina. Thomas Berg, kiedy miał tą pasę, że nie przegrywał spotkań, to teraz jakby po tym jednym przegranym spotkaniu zaczął cały czas przegrywać. Niezbyt dobrze to wygląda, no i zobaczymy, jak ta Pogoń będzie wyglądać i czy zwolnienie Kolendowicza nie było złą decyzją. O tym mo-, może się tylko zastanawiać prezes, y, Pogoni i działacze, czy dobrze postąpili. No i zobaczymy, jak ta Pogoń będzie dalej występowała i grała. trzeciego grudnia w środę na razie jestem tylko po jednym spotkaniu w Pucharze Polski. Oczywiście też tutaj dodam, że to są spotkania jednej ósmej Pucharu Polski. Avia Świdnik wygrywa cztery do dwóch z Polonią Bytom. No i trzecioligowa drużyna zagra w ćwierćfinale tych rozgrywek, więc naprawdę super historia. Jeszcze jestem przed spotkaniem Śląska Wrocław z Rakowem Częstochowa czy Piasta Gliwice z Lechem. I teraz zapowiedź weekendu. Zaczniemy od Ekstraklasy. Piątek, piątego grudnia. Lechia Gdańsk kontra Górnik Zabrze, dwudziesta trzydzieści. Sobota, szóstego grudnia, Mikołajki, dwunasta piętnaście, Arka kontra Motor Lublin, czternasta czterdzieści pięć. Bardzo ciężkie spotkania dla drużyny Pogoni, Pogoń kontra Radomiak. Następnie siedemnasta trzydzieści mecze drużyny w dobrej formie, czyli Zagłębie kontra Widzew i o dwudziestej piętnaście Piast kontra Legia. Niedziela, siódmego grudnia w Ekstraklasie, dwunasta piętnaście w Niecieczy, więc też tutaj może niektórzy z naszych słuchaczy będą na tym spotkaniu, bo mamy niedaleko do drużyny z Niecieczy. Bruk-Bet zagra z Jagiellonią, o czternastej czterdzieści pięć Cracovia zagra z Lechem, a o siedemnastej trzydzieści Raków podejmie G K S Katowice. W poniedziałek ósmego grudnia Korona Kielce kontra Wisła Płock, dziewiętnasta. Pierwsza liga, sobota szóstego grudnia, szesnasta trzydzieści Pogoń Grodzisk Mazowiecki kontra Puszcza Niepołomice i również o tej samej godzinie Pogoń Siedlce zagra z Wieczystą Kraków. Niedziela siódmego grudnia, dwunasta Stal kontra Znicz Pruszków, czternasta trzydzieści L K S Łódź kontra Wisła Kraków. Ligi zagraniczne z Polakami, piątek piątego grudnia Brest kontra Monaco o dziewiętnastej. Zobaczymy tutaj jak z Majeckim, czy nie zagra z powodu kontuzji, czy już może wróci na to spotkanie. Sobota szóstego grudnia, trzynasta trzydzieści, bardzo trudne spotkanie dla drużyny Unai Emery'ego i dla Matiego Casha. Aston Villa zmierzy się z liderem Premier League Arsenalem. W sobotę o dwudziestej pierwszej pięć bardzo ciężkie spotkanie dla drużyny Przemysława Frankowskiego, P S G kontra Rennes.
W Bundeslidze piętnasta trzydzieści Jakub Kamiński kontra Arkadiusz Pyrka, F C Köln kontra S T Pauli. O piętnastej trzydzieści również też Polak wystąpi Wolfsburg kontra Union Berlin. Tutaj Grabara wystąpi najprawdopodobniej w bramce Wolfsburga. O osiemnastej trzydzieści Betis podejmie Barcelonę z Robertem Lewandowskim w ofensywie, no i najprawdopodobniej Wojciechem Szczęsnym, ale to na ławce. W Serie A o piętnastej Sassuolo kontra Fiorentina, szansa gry dla Walukiewicza. Ogólnie ten sobotni dzień bardzo ciekawy pod względem Polaków w Serie A, bo następnie o osiemnastej Inter kontra Como. Bardzo możliwe tutaj, że Zieliński wystąpi w pierwszej jedenastej. Jeżeli nie, no to raczej na pewno Piotrek powinien wejść. A o dwudziestej czterdzieści pięć Verona kontra Atalanta. W niedzielę siódmego grudnia o piętnastej Cagliari kontra A S Roma. Tutaj może jakieś minuty dla Jana Ziółkowskiego od Gasperiniego. O osiemnastej Lazio kontra Bolonia. Zobaczymy, jak tutaj będzie wyglądała sytuacja z Łukaszem Skorupskim i jego kontuzją. W poniedziałek ósmego grudnia piętnasta Pisa kontra Parma, szansa dla Benedyczaka. O osiemnastej Udinese kontra Genoa. Tutaj możliwość gry Piotrowskiego i Buksy. Jeszcze zapowiem spotkania Ligi Mistrzów dziewiątego grudnia we wtorek o godzinie dwudziestej pierwszej Atalanta kontra Chelsea, również o dwudziestej pierwszej Barcelona kontra Eintracht i o dwudziestej pierwszej Inter kontra Liverpool. Więc tutaj o tej samej godzinie trzy spotkania z udziałem Polaków. Atalanta kontra Chelsea, Zalewski, Barcelona kontra Eintracht, Lewandowski, Szczęsny, no i Inter kontra Liverpool, Piotr Zieliński, który jest w świetnej formie, więc ten wtorkowy dzień naprawdę warto śledzić. W środę natomiast dziesiątego grudnia w Lidze Mistrzów o osiemnastej czterdzieści pięć Karabach Agdam kontra Ajax. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tego odcinka. Zapraszam również na kolejne materiały.
Radio Kultura Skrzyszów.